Cześć, witajcie na kanale Radiostrefa. Dziś chciałem Wam zademonstrować, pokazać urządzenie, które jest nowością na rynku. Jest to radiotelefon firmy Tytera, model TYT TC-666. Jest to urządzenie, które pracuje w paśmie 70 cm, a dokładnie można go programować w zakresie częstotliwości od 400 do 470 MHz i urządzenie może pracować z maksymalną mocą nadawczą 2 W. Tak prezentuje się nam opakowanie urządzenia. Producent tutaj podaje podstawowe funkcje. Z takich funkcji między innymi mamy skaner, mamy wzmocnienie modulacji, mamy scrambler, to nowość w tym przedziale cenowym, ponieważ mało jest urządzeń na rynku, które posiadają scrambler. Oczywiście funkcję oszczędzania baterii i funkcję VOX. Co znajdziemy w opakowaniu? Oczywiście mamy tutaj instrukcję obsługi. Instrukcja obsługi jest w języku angielskim. Niebawem pojawi się również instrukcja w języku polskim. Jeżeli ktoś zakupi w najbliższym czasie takie urządzenie, to po prostu w późniejszym czasie doślemy na maila w PDF-ie taką instrukcję. Aczkolwiek urządzenie jest bardzo proste, nie wymaga jakiejś wielkiej wiedzy. Ale tak jak mówię, instrukcja obsługi w języku polskim będzie niebawem dostępna. Samo urządzenie, za chwilę przyjrzymy się mu bardziej. Akumulator, antena, ładowarka biurkowa oraz klips do paska. Samo urządzenie prezentuje się nam w następujący sposób. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, całkiem solidna konstrukcja. Te plastiki są dość mocne, solidnie wykonane, tutaj nic nie trzeszczy. W porównaniu do modelu firmy baofeng BF888S, moim zdaniem urządzenie jest o wiele lepiej wykonane. Z przodu urządzenia znajdziemy głośnik.
Pod spodem, pod głośnikiem mamy mikrofon. Jeżeli chodzi o moc głośnika, jest to 1 W, także dość głośno słychać. Z boku urządzenia mamy przycisk nadawania PTT oraz przycisk, który możemy programować z poziomu komputera. Fabrycznie jest tutaj zaprogramowany monitor, czyli po prostu naciskamy i wyłącza nam się blokada szumów. Tak jak wspomniałem, z poziomu komputera możemy ten przycisk dowolnie programować, przypisywać tutaj różne funkcje. Z drugiej strony urządzenia mamy gniazdo akcesoryjne. Jest to wtyk typu K. Wtyk ma tutaj metalowe końcówki, więc jest solidnie wykonany. Na pewno nam się tutaj nic nie pourywa w momencie, kiedy będziemy podpinać dodatkowe akcesoria typu mikrofono, słuchawka, mikrofonogłośnik czy kabel do programowania. Z góry urządzenia mamy, kamera może mi tu, o, teraz mamy. Mamy tak, złącze antenowe typu SMAF. Mamy potencjometr do włączania oraz podgłaszania urządzenia oraz mamy potencjometr do zmiany kanałów. Kanałów mamy tutaj 16. Fabrycznie urządzenie przychodzi z zaprogramowanymi kanałami z pasma PMR. I dodatkowo mamy też diodę, która sygnalizuje nam nadawanie bądź odbiór. Na pleckach urządzenia mamy miejsce na akumulator oraz na smycz, której nie ma w zestawie, ale tak jak tutaj widać, możemy taką sobie smycz zapodać. Może włączę to urządzenie. Aha, jeszcze chciałem powiedzieć tutaj o akumulatorze. Akumulator mamy litowo-jonowy o napięciu 3,7 V. Pojemność tego akumulatora to jest 1200 mAh, 4,44 Wh. I oznaczenie tego akumulatora to jest LB75L. Z takich rzeczy, o których chciałbym jeszcze wspomnieć, akumulator posiada złącze micro USB. Możemy urządzenie ładować poprzez ten port, jak również sam akumulator. Nie ma takiej potrzeby, żeby ten akumulator był podpięty do radia. Także możemy ładować tutaj przez micro USB. Może to być nawet ładowarka od telefonu komórkowego, kabel USB podpięty pod komputer i tak dalej. Także to też jest na plus.
Oczywiście w zestawie mamy antenę. Antena niewielkich wymiarów, około 10 cm. I tutaj mamy zakres tej anteny od 400 do 480 MHz. W zestawie, tak jak wcześniej wspomniałem, jest klips do paska, ładowarka biurkowa i możemy również w tej ładowarce ładować akumulator bez potrzeby wsadzania całego urządzenia.
Turn on the radio. 1,
No tak po włączeniu tutaj wita nas urządzenie.
2, 3, 1.
Mamy głosową zapowiedź, na jakim kanale jesteśmy. Także tutaj, jeżeli chodzi o ten głośnik, bardzo fajnie pracuje. Też testowałem to urządzenie wstępnie, także mile mnie też zaskoczyła tutaj jakość modulacji z tego urządzenia. Bardzo ładnie tutaj działa. Powiedziałbym, że modulacja jest podobna jak z urządzeń Motorola typu XT420 i zdecydowanie lepsze audio, jak również modulacja w tym urządzeniu jest w porównaniu do modelu baofeng BF888S. Tutaj to urządzenie zdecydowanie lepiej działa. Nie wiem, być może jest tutaj lepszej jakości głośnik zastosowany o większej mocy i tak samo po stronie nadajnika modulacja tutaj jest bardzo, bardzo ładna. Nie trzeba blisko trzymać ust urządzenia, można z 10-15 cm spokojnie do niego mówić i z drugiej strony modulacja jest ładna i czytelna, bez żadnych przesterów ani przesterowań. To tyle. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania do tego urządzenia, to zapraszam do komentowania. Link do produktu znajdziecie pod filmem. Jeżeli film się Wam podobał, proszę o łapkę w górę, jak również o subskrybowanie mojego kanału. To pomoże dotrzeć do większej ilości użytkowników. Pozdrawiam i do następnego.